Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy i zapraszam na porównanie dwóch irygatorów stacjonarnych marki Waterpik, modelu WP160 oraz WP660. Marka Waterpik przez lata była jednym z liderów, jeśli chodzi o rynek irygatorów w świecie artykułów do higieny jamy ustnej. I rzeczywiście te sprzęty uważane są za takie bardzo solidne, za sprzęty, które można powiedzieć są wręcz nie do zdarcia. Dzisiaj porównamy sobie dwa irygatory stacjonarne właśnie tej marki. Jeden z nich, czyli model WP160, to taki model bardziej basicowy, nieco prostszy, no i przede wszystkim tańszy. Drugi natomiast to model, który na rynku jest już od dobrych kilku lat i jest jednym z tych modeli wyższych, bardziej powiedzmy zaawansowanych technologicznie. Czy warto wybrać ten droższy? Czym różnią się w ogóle oba sprzęty? O tym wszystkim dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od wyglądu obu sprzętów. I tak jak widzicie, połączenie kolorystyczne i tonacja, <laughs> nazwijmy to, obu irygatorów jest bardzo podobna. Czyli mamy tutaj połączenie bieli z taką delikatną szarością. W przypadku modelu WP100 dodatkowo pojawiają się tutaj także takie lekko srebrne elementy. W przypadku modelu WP660 producent poprzestał na bieli i właśnie tej delikatnej szarości. To, co różni oba sprzęty, to linia i jakby już szczegóły dotyczące samego wykończenia. Czyli w przypadku modelu WP160 mamy tutaj nieco prostszą bazę, mamy tę górną część, tę klapkę, która po prostu nakłada się na całość. Rękojeść, która, tak jak wspomniałam, jest wykończona również takimi srebrnymi elementami. Na niej znajduje się przycisk pozwalający na uruchomienie strumienia, ponieważ przyciskiem na boku irygatora jedynie uruchamiamy sprzęt, natomiast strumień wody właśnie uruchamiamy tym przesuwnym przyciskiem na rękojeści. W ten sposób odkładamy rączkę, mamy tutaj specjalny uchwyt na nią, no i pokrętło do modyfikowania mocy strumienia, które również ma te elementy bardziej srebrne. Więc tak wygląda irygator w modelu WP160. On, gdybyśmy zerknęli jakby od dołu powiedzmy, będzie miał podobny kształt jak model WP100.
Ponieważ ten irygator to jest właśnie następca tego, <laughs> można powiedzieć, kultowego irygatora Waterpik WP100, tylko jest taką wersją bardziej nowoczesną, o odświeżonym designie, właśnie taką, która będzie też technologicznie już nieco wyższa. Jeśli chodzi natomiast o model WP660, pierwsza różnica polega na tym, że tutaj klapki nie zdejmujemy, tylko jest ona taką klapką otwieraną na bok, więc to będzie się różniło. Zbiornik również jest nieco inny, bo jest z jednej strony bardziej wycięty, przez to, że w tym miejscu mamy możliwość schowania końcówek. Rączka ma bardziej taki, powiedzmy, eliptyczny kształt. Tutaj również mamy przycisk uruchamiający strumień wody. On jest szary, tutaj ten element dolny rączki również jest wyszarzony, więc sama rączka już wygląda nieco inaczej. Też nieco inaczej się montuje, bo tutaj ona po prostu, powiedzmy, wyżej jest zamontowana versus cała baza. Mamy przycisk do uruchomienia irygatora, mamy przycisk do zmiany trybów pracy, o tym powiem Wam więcej za chwilę. No i podobnie jak w modelu WP160, pokrętło, dzięki któremu możemy regulować intensywność pracy sprzętu, regulować moc strumienia. Więc w kontekście wyglądu obu sprzętów to są takie najbardziej, powiedzmy, kluczowe i wyraźne różnice. Natomiast co do zasady, tak jak mówię, kolorystyka jest bardzo podobna, więc tutaj jakichś drastycznych różnic wizualnych po prostu nie ma. Moc sprzętu, czyli w zasadzie ciśnienie wody, która jest wyrzucana przez dyszę, to jedno z kluczowych kryteriów, które bierzemy pod uwagę, wybierając irygator dentystyczny. Jeśli chodzi o moc w tych dzisiaj omawianych irygatorach, w przypadku modelu WP160 producent określa wartość ciśnienia maksymalnego na 6,8 bara, a natomiast w przypadku modelu WP660 jako ciśnienie o 10% wyższe. Jeśli zatem zależy Wam na tym, żeby uzyskać maksymalnie jak najwyższe ciśnienie, to tutaj rzeczywiście lepszym wyborem będzie model WP660. O trybach pracy sprzętu częściej mówimy w przypadku irygatorów turystycznych, tych bezprzewodowych. Natomiast w przypadku akurat modeli Waterpik również możemy wyróżnić tryby pracy w przypadku irygatorów stacjonarnych. No i jeżeli chodzi o model WP160, tutaj mamy jeden podstawowy tryb, czyli taki tryb po prostu irygacji, gdzie mamy Wysoką częstotliwość pulsacji, która sprawia wrażenie takiego strumienia ciągłego, no i świetnie wypłukuje resztki pokarmowe oraz bakterie z przestrzeni międzyzębowych, kieszonek dziąsłowych i wszystkich miejsc, do których ciężko jest dotrzeć, czy to szczotką do zębów, czy jakimkolwiek innym akcesorium, które używamy do czyszczenia jamy ustnej. Jeśli natomiast chodzi o model WP660, tutaj tryby pracy mamy już dwa. Poza trybem klasycznej irygacji otrzymujemy również taki tryb masażu dziąseł. I tutaj te tryby są wypisane na panelu, mamy przy nich diody informujące nas, z którego trybu aktualnie korzystamy. Tryb masażu różni się od trybu klasycznej irygacji tym, że częstotliwość pulsacji jest wtedy niższa, czyli te wystrzały są po prostu rzadsze i dzięki temu mamy możliwość wymasowania dziąseł, poprawienia ich ukrwienia i sprawienia, że one po prostu będą się szybciej regenerowały, ich kondycja będzie po prostu lepsza. Więc tutaj mamy tę dodatkową funkcję. Jeżeli komuś z Was na takim wyborze zależy i wie, że ta funkcja specjalna dodatkowego masażu będzie dla niego przydatna, no to rzeczywiście warto tutaj zainwestować w ten sprzęt nieco droższy i warto z niego skorzystać. Natomiast pamiętajmy również o tym, że tak naprawdę w przypadku korzystania z jakiegokolwiek irygatora dentystycznego ten masaż dziąseł jest niejako wypadkową właśnie stosowania tego typu sprzętów. To znaczy ten strumień wody, którym my irygujemy, również masuje nam dziąsła, również poprawia ich ukrwienie i również wpływa na ich szybszą regenerację. Więc tak naprawdę nie potrzebujemy jakiegoś specjalnego trybu, aby móc sobie te dziąsła wymasować, ale jeżeli, tak jak mówię, z jakichkolwiek indywidualnych przyczyn na czymś takim Wam zależy, no to tutaj w modelu WP660 taką możliwość macie. Przejdźmy teraz do zbiorników w obu sprzętach. I zarówno w przypadku modelu WP160, jak i modelu WP660 pojemność zbiornika to jest około 600 ml, więc mimo tego, że wizualnie one może wyglądają jeden na większy, drugi na mniejszy, no to tutaj ta pojemność będzie dokładnie taka sama. Różnią się kształtem, tak jak wspominałam Wam już w przypadku wyglądu, oraz tym, że tutaj w przypadku modelu WP160 na zbiorniku mamy klapkę, którą możemy po prostu zdjąć. Ona nie jest integralną częścią całego sprzętu, tylko jest powiedzmy oddzielnym elementem. I w tej klapce u góry mamy pod pokrywką miejsce do przechowania dysz, których używamy, bądź też jakichś dysz zapasowych. Więc mamy tu od razu właśnie taką formę, powiedzmy, ochronnego etui na te końcówki.
Jeśli chodzi natomiast o model WP660, tak jak pokazywałam Wam na początku, tutaj mamy zespoloną część bazy i klapkę otwieramy odsuwając ją powiedzmy na bok. Zbiornik ma nieco inny kształt, tutaj posiada takie wgłębienie z uwagi na to, że w tym miejscu mamy miejsce do przechowania dysz. Jest tutaj miejsce na dwie dysze, które możemy właśnie tutaj schować i dzięki temu, że w tym miejscu zbiornik ma wgłębienie, no to one bez problemu będą się tu po prostu mieścić. No i teraz znowu kwestia indywidualnych potrzeb i preferencji, bo tu zmieścimy dwie dysze, tutaj tych dysz zmieścimy 4, więc jeżeli potrzebujecie więcej miejsca na dysze zapasowe, bądź na przykład sprzęt jest używany przez całą rodzinę, no i właśnie chcecie mieć możliwość, żeby tutaj każdy swoją dyszę mógł schować, no to rzeczywiście model WP160 może sprawdzić się nieco lepiej. Ale jeżeli potrzebujecie tylko dwóch miejsc albo znajdziecie sobie jakiekolwiek inne rozwiązanie na to, żeby dysze zapasowe przechowywać, to być może te dwa miejsca w zupełności Wam wystarczą. Poza tym można również oczywiście przechowywać jedną dyszę po prostu na rączce urządzenia. Ale tak jak wspominałam, ta kwestia najistotniejsza, czyli pojemność zbiornika i w jednym i w drugim sprzęcie jest dokładnie taka sama. Nadszedł czas na składy zestawów obu sprzętów. No i zacznijmy od modelu WP160. Poza oczywiście bazą, czyli tym kluczowym elementem całości, w zestawie znajdziemy dysze wymienne, które są dyszami o różnych funkcjach. Jest ich w sumie 7. Dwie dysze to są dysze klasyczne, czyli takie jak ta zamontowana obecnie na irygatorze. Pozostałych 5 dysz to są dysze tak zwane specjalistyczne i wśród nich znajdziemy m.in. dyszę poddziąsłową, dyszę ze szczoteczką taką okrągłą, dyszę do koron mostów i implantów, ortodontyczną oraz dyszę ze skrobakiem do języka. Nie będę Wam teraz ich wszystkich pokazywać. Gdyby zainteresował Was dokładnie skład tego zestawu, to odsyłam Was do unboxingu, który również na naszym kanale jest już opublikowany. I kolejnym elementem zestawu jest taka plastikowa kasetka, w której możecie dyszę czy przewozić, czy przechowywać. Jest to bardzo fajna opcja w podróży i o ile sam irygator <laughs> może być ciężko gdzieś zabrać, ale jeżeli potrzebujecie, nie wiem, w jakiejkolwiek formie go gdzieś właśnie przewieźć, przemieścić się z nim, bądź też wyjeżdżacie na tyle długo, że nie wyobrażacie sobie, żeby nie zabrać swojego sprzętu, to ta kasetka właśnie jest świetną opcją, żeby do niej schować dyszę. Ona z tyłu ma otwory pozwalające na to, żeby dysze sobie swobodnie dosychały, żeby tutaj całość była wentylowana, więc ciekawe, fajne rozwiązanie. Jeśli chodzi natomiast o model WP660, tutaj poza bazą, poza podstawowym sprzętem również mamy 7 dysz, tylko nieco inaczej wygląda jakby rozkład tych końcówek, nazwijmy to, ponieważ mamy tutaj 3 dysze klasyczne, czyli te dysze takie jak ta zamontowana na sprzęcie, oraz 4 dysze specjalistyczne. I wśród dysz specjalistycznych znajdziemy dysze do koron mostów i implantów, dyszę poddziąsłową, dyszę ortodontyczną oraz dyszę ze szczoteczką. Tutaj nie mamy tej dyszy do czyszczenia języka, ale zarówno jeden i drugi sprzęt ma dokładnie taki sam system mocowania tych dysz, co oznacza, że możecie sobie po prostu dokupić później takie dysze, które Wam odpowiadają, czy też jeżeli w przypadku modelu WP660 zależy Wam jakoś bardzo mocno tej dyszy do czyszczenia języka, to oczywiście możecie ją sobie dokupić, więc tutaj jest to pełna dowolność. No i w zasadzie jeżeli chodzi o składy zestawów, to tyle. Bardzo podobne na plus w przypadku modelu WP160 jest ta kasetka do przewożenia końcówek albo też po prostu do przechowywania ich w łazience w momencie, kiedy nasze zapotrzebowanie na te dysze jest większe niż 4 w tej klapce, powiedzmy, i jedna na sprzęcie, więc to jest bardzo fajna opcja. No pytanie, czy kluczowa pod kątem wyboru, ale to znowu już kwestia po prostu indywidualna. Sprawdźmy teraz wagę obu sprzętów i będziemy mierzyć, ważyć w zasadzie sprzęty z zamontowanymi dyszami i będą to dysze te uniwersalne, klasyczne, takie po prostu najbardziej popularne. Zacznijmy od irygatora WP160 i jego waga to 1166 gram. Przejdźmy do modelu 660. Tutaj waga to 820 gram. Jeśli zatem zależy Wam na wadze samego sprzętu, bo na przykład macie półkę w łazience, która jest szklana i nie chcecie jej zbyt mocno obciążać, to tutaj modelem lżejszym i to dość mocno jest model WP660. Jeżeli na wadze Wam nie zależy, no to tutaj to już Wasz wybór, którą opcję wybierzecie.
Oczywiście ważyliśmy sprzęty z pustymi zbiornikami, więc jeżeli te zbiorniki uzupełnimy wodą, której jest tutaj, może być tutaj do 600 ml, no to trzeba byłoby te 600 gram jeszcze doliczyć do wagi właśnie całego sprzętu. Ale podsumowując, jeżeli chodzi o właśnie kwestię wagi, cięższym modelem jest model WP160, ponieważ ma on ponad 1100 gram, natomiast modelem lżejszym jest model WP660, który ma nieco ponad 800 gram. Kolejny punkt naszego porównania to wymiary irygatorów i zmierzymy zarówno ich szerokość, głębokość, jak i wysokość. Zaczniemy od wysokości. I jeżeli chodzi o wysokość samej bazy, ma ona około 20 cm w przypadku irygatora WP160. Wysokość z zamontowaną dyszą to około 26 cm. Szerokość tego sprzętu to powiedzmy około 15 cm. I teraz jeszcze głębokość. Zmierzę ją razem z tym odstającym fragmentem kabla, no bo to może być istotne w kontekście wstawienia na przykład irygatora w jakąś zabudowę. I w przypadku modelu WP160 ta głębokość to około 14 cm. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda w modelu 660. Na pewno wysokość będzie już nieco inna, choć różnica nie jest duża, bo jest to 21 cm około w przypadku samej bazy. W przypadku bazy z zamontowaną dyszą to już około 30 cm. Szerokość sprzętu to około 15 cm. No i głębokość również tutaj weźmiemy pod uwagę ten kabel. Ja sobie może go odwrócę w ten sposób, będzie mi wygodniej. I tutaj ta głębokość to około 13 cm. Jeżeli zatem zastanawiacie się, który sprzęt lepiej wpasuje się w miejsce w łazience, które macie przygotowane na irygator, no to tutaj znacie już dokładnie wymiary. Oczywiście one mogą się nieco różnić, ale starałam się możliwie precyzyjnie je zmierzyć. No i możecie wtedy dopasować, który sprzęt będzie lepiej wpisywał się właśnie w Wasze potrzeby.
Istotną informacją w kontekście wyboru irygatora stacjonarnego może być dla Was również długość wężyka, czyli jakby odległość, na którą jesteśmy w stanie go po prostu naciągnąć. Dlatego sprawdzimy też ten parametr. Oczywiście nie będę jakoś super mocno tego wężyka naprężać, ponieważ wiadomo, że im bardziej właśnie będziemy go naciągać, tym większe ryzyko uszkodzenia tego elementu. I o ile w przypadku niektórych irygatorów swojej marki firma Waterpik udostępnia takie rączki z wężykami, o tyle w przypadku modelu WP160 takiej rączki po prostu nie ma. Więc tutaj nie będziecie mogli sobie tego wymienić sami. Oczywiście jest dwuletnia gwarancja, w przypadku której możecie próbować takie uszkodzenie zgłosić. W większości przypadków te rączki są po prostu wymieniane, ale jest to jednak uszkodzenie w jakiejś formie mechaniczne, które wynika z nie do końca prawidłowego użycia, więc istnieje również ryzyko, że po prostu taka naprawa gwarancyjna nie zostanie zrealizowana. No ale teraz sprawdźmy już, jak wyglądają te długości i zaczniemy od modelu WP160. W tym przypadku rączkę jesteśmy w stanie naciągnąć na około 70 cm, więc jest to już dość duża odległość. I model WP660. Tutaj ta długość będzie nieco większa, będzie to około 75 cm. Więc znowu, nie są to jakieś bardzo duże różnice, raczej subtelne. Natomiast jeżeli będzie to dla Was istotna kwestia i będzie to dla Was coś, co będzie rzutowało na podjętą decyzję, to już wiecie, że w przypadku modelu WP660 mamy dodatkowe 5 cm, jeśli chodzi o długość tego wężyka versus wężyk w irygatorze WP160. No i na deser jak zawsze została nam cena obu sprzętów. Wspominałam już na początku, że model WP160 jest tym modelem tańszym, natomiast 660 to jest model już bardziej zaawansowany technologicznie i przez to też droższy. No i jeżeli chodzi o 160, jesteśmy w stanie kupić ją za około 360 zł. Model WP660 kupimy za około 480 zł, więc ta różnica cenowa jest tutaj dość spora. A czy warto zainwestować więcej? Tutaj wszystko będzie zależało od Waszych indywidualnych preferencji i też potrzeb, bo tak jak wspominałam wcześniej, różnic jest kilka. No i teraz kwestia podjęcia decyzji, czy rzeczywiście są one na tyle istotne, żeby zainwestować więcej.
Podsumujmy teraz nasze porównanie. Jeśli chodzi o model WP160, jest to model tańszy, bardziej prosty, ale taki model, który ma również swoje zalety, chociażby w postaci miejsca na większą ilość końcówek, które możemy przechować. Jest to sprzęt, który generuje wysokie ciśnienie na poziomie około 6,8 bara, ma zbiornik o pojemności około 600 ml i wygląda rzeczywiście bardzo dobrze jak na taki prosty, powiedzmy basicowy sprzęt. Ta kolorystyka też jest taka nie narzucająca się, jest bardzo prosta, stonowana, więc myślę, że wielu osobom może po prostu przypaść do gustu. Jest to sprzęt nieco cięższy niż model WP660. No i tutaj kwestia tego, czy rzeczywiście zwracacie uwagę na ten parametr, czy jest on po prostu dla Was istotny. W zestawie z modelem WP160 znajdziemy 7 końcówek, 7 dysz wymiennych, w tym dwie klasyczne, czyli te, które są uznawane za takie najbardziej popularne i które większość użytkowników marki, irygatorów marki Waterpik używa przez, można powiedzieć, 90% czasu. Jeśli chodzi o model WP660, to już jest irygator bardziej zaawansowany technologicznie, chociażby przez to, że mamy tutaj do wyboru dwa tryby pracy, dwa rodzaje, powiedzmy, pracy irygatora, czyli poza tą opcją klasycznej irygacji, wypłukania resztek pokarmowych i bakterii z tych wszystkich trudno dostępnych miejsc. Mamy tutaj jeszcze funkcję masażu, gdzie strzały, te pulsy wody są nieco rzadsze, przez co możemy sobie właśnie wymasować dziąsła. Choć wspominałam Wam też o tym, że tak naprawdę każdy irygator te dziąsła będzie nam w stanie wymasować. Mamy tutaj również 600 ml zbiornik, więc ta pojemność będzie podobna. Trochę mniej miejsca na końcówki, bo w przypadku modelu 160 były to 4 końcówki. Tutaj mamy możliwość schowania dwóch końcówek z boku tego zbiornika. Ciśnienie jest o 10% wyższe niż w modelu 160, więc jeżeli na tej opcji Wam, na tym parametrze Wam zależy, to tutaj otrzymamy nieco więcej, ale umówmy się, że 10% to też nie jest jakaś bardzo duża różnica. A jeżeli chodzi o design, trochę bardziej powiedzmy nowoczesny, ale również ta kolorystyka jest stonowana, również nie będzie w przypadku jakiegoś wyposażenia łazienki zbyt mocno gdzieś tam się wyróżniać. No ale tutaj rzeczywiście warto też powiedzieć o tym, że cena tego sprzętu jest jednak sporo wyższa niż modelu WP160. Co może Was zainteresować, to fakt, że ten sprzęt jest też, no można powiedzieć, sporo lżejszy od modelu WP160, ponieważ mamy tutaj około 300 gram różnicy.
Czy warto wydać więcej, czy warto wybrać ten droższy sprzęt? Jak zawsze to wszystko zależy od Waszych indywidualnych potrzeb i preferencji, bo jeżeli potrzebujecie rzeczywiście tej funkcji masażu dziąseł, a jeżeli zależy Wam, żeby sprzęt był lżejszy, żeby miał nieco dłuższy ten wężyk i ta rączka mogła być na nieco większą odległość wyciągnięta, to myślę, że tutaj ten sprzęt ma szansę się sprawdzić. Jeżeli natomiast potrzebujecie czegoś takiego bardziej podstawowego, potrzebujecie sprzętu, z którym zaczniecie swoją przygodę z irygacją jamy ustnej, to myślę, że już model WP160 spokojnie Wam wystarczy, bo on także świetnie sprawdzi się do codziennej higieny jamy ustnej, a mamy tutaj miejsce na większą ilość końcówek do schowania, plus dodatkowo otrzymujemy w zestawie taką plastikową kasetkę, w której możemy na przykład te dysze przewozić. I w dzisiejszym podsumowaniu, w dzisiejszym porównaniu to już wszystko. Na naszym kanale znajdziecie unboxing zarówno irygatora WP160, jak i irygatora WP660, więc jeżeli chcecie sobie dokładnie je obejrzeć, to do tych filmów Was odsyłam. Odsyłam Was też na stronę www.happydental.pl, jeśli będziecie zainteresowani jakimikolwiek bardziej szczegółowymi informacjami dotyczącymi kwestii technicznych, czy też pracy obu sprzętów. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek, aby żaden kolejny odcinek Wam nie umknął, no i do pozostawienia łapek w górę. Jeszcze raz wielkie dzięki, widzimy się na kolejnym filmie.